Nowa wiadomość. W wieku 55 lat zmarł aspirant sztabowy Jacek Sobiecki, emerytowany naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Bochni. W 2020 roku przeszedł na emeryturę. W policji przepracował 30 lat. Aspirant sztabowy Jacek Sobiecki pełnił służbę w bocheńskiej policji od 1990 roku do 2020 roku. Jego kariera zawodowa związana była zarówno z pionem kryminalnym, jak i prewencyjnym. Początkowo był związany z posterunkiem Policji Lokalnej w Rzezawie, gdzie od kwietnia 1999 roku do grudnia 2000 roku pełnił funkcję dzielnicowego. Od czerwca 2008 roku do lutego 2020 był naczelnikiem Wydziału Ruchu Drogowego w Komendzie Powiatowej Policji w Bochni. W lutym 2020 roku Jacek Sobiecki przeszedł na emeryturę w stopniu aspiranta sztabowego. Okoliczności i przyczyny śmierci nie zostały podane do publicznej wiadomości. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.